W zadaniu mamy naszkicować wykres takiej funkcji. Żeby to zrobić, zastosujemy w rozwiązaniu następujący wzór. Załóżmy, że mamy początkowo funkcję f od x i tą funkcję przesuwamy o wektor o współrzędnych pq. Wówczas w wyniku takiego przesunięcia otrzymamy nową funkcję o wzorze f od x odjąć p dodać q. I teraz, jeżeli ten wzór porównamy do tego wzoru funkcji, to już możemy zauważyć, że literce p odpowiada dwójka, natomiast literce q odpowiada minus jedynka. A zatem, żeby narysować wykres funkcji f od x, na początek naszkicujemy wykres funkcji y to się równa x kwadrat, a następnie wykres tej funkcji przesuniemy o wektor o współrzędnych 2 minus 1, no i otrzymamy wykres funkcji o wzorze funkcji f od x. Więc, żeby naszkicować wykres funkcji y to się równa x kwadrat, wybierzmy trzy punkty, które, może tak, 3 x wybierzmy. Niech to będzie na przykład 0, 1 oraz 2. Podstawiamy wszystkie liczby do wzoru w miejsce x. Tutaj byśmy otrzymali y równy 0, następnie 1, no i 2 do kwadratu to jest 4. I takie trzy punkty zaznaczamy w układzie współrzędnych. Tutaj, tutaj oraz tutaj. Przez te punkty poprowadź pierwsze ramię paraboli. Tak się będzie nazywał wykres tej funkcji, parabola, wykres funkcji kwadratowej. Jeszcze tutaj sobie dopiszę oś x, y. Dobra. To, co już narysowaliśmy, teraz odbijmy symetrycznie na drugą stronę. Ten punkcik i ten punkcik i przez te punkty prowadzimy drugą część paraboli. Narysowaliśmy w ten sposób wykres funkcji y to się równa x kwadrat. W kolejnym kroku taki wykres będziemy przesuwali. Przesuwamy o wektor o współrzędnych 2 minus 1. Ta dwójka odpowiada za przesunięcie wzdłuż osi x, więc mamy się przesunąć o dwie jednostki w prawo. Natomiast ta minus jedynka odpowiada za przesunięcie wzdłuż osi y. To oznacza, że jak przesunęliśmy się w prawo, to z tego miejsca przesuwamy się o 1 w dół. No i w ten sposób mamy określony pierwszy punkt, który należy do nowego wykresu funkcji. Następny punkt Ten przesunę o 2 w prawo, 1 w dół i mam kolejny punkt, który należy do wykresu. Teraz ten punkcik wezmę. 2 w prawo, 1 w lewo i gotowe. Przez te punkty rysuję parabolę, natomiast przez wierzchołek przechodzi tak zwana oś symetrii paraboli, czyli taka prosta, względem której wykres funkcji odbija się. Ta prosta działa jak lustro. No więc w ten sposób dostajemy drugą część wykresu funkcji. Nie bójcie się, że tego nie zapamiętacie, na pewno to zapamiętacie. A żeby lepiej to zrozumieć i lepiej zapamiętać, rozwiążmy jeszcze jeden przykład. Tutaj sobie podpiszmy, że to jest wykres tej funkcji.